Cześć widzowie, witam Was na kanale ProSmerfs Origami, gdzie to będzie nasz pierwszy odcinek. I ten odcinek będzie ze starej, dobrej zabawki Piekło Niebo, jak zrobić. Widzicie widzowie, tak się prezentuje. Można sobie robić tutaj różne rzeczy. Niektórzy twierdzą, że też to może być turystyczny stojak na potrawy. Sól, pieprz, oregano, coś tam. No, to zależy od Was, jak Wy to wykorzystacie. Bo to też no fajnie po prostu jest. No dobra, zaczynamy. Składamy to taki trójkącik. Potem bierzemy jakieś nożyczki i odcinamy tutaj, żeby jak się rozłoży ten trójkącik, to żeby był po prostu kwadrat. To nam nie będzie potrzebne. Dobrze, rozkładamy to. Składamy na połowę. Teraz obiorę te nożyczki z tym. Później rozkładamy. Później znowu składamy. I rozkładamy. Robimy tutaj takie zagięcia ze wszystkich stron. Tak, o. I tak. O. Później obracamy i robimy ten sam krok, tylko na obróconej stronie. Widzowie, zachęcam Was do zalajkowania i zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie ProSmerfs Origami. I mam nadzieję, że po prostu to będzie dla Was przyjemność robić z nami te origami. I też jak zalajkujecie i zasubskrybujecie, to myślę, że będzie to nas zachęcać do działalności i po prostu fajnie by było. Wiecie, nasza subskrypcja jest oczywiście za darmo. No bo to nie na tym polega. No. No i proszę. I teraz odwracamy, bierzemy tutaj, wkładamy palec. Nie, w sumie to tutaj wkładamy palec do wszystkich. Ojejku, ups. O, wkładamy palce.
Nie, najpierw jeszcze trzeba złożyć na dwie różne strony. I widzicie, widzowie. Pyk, pyk. W sumie to można też złapać tak o. O, i widzicie, widzowie, trochę się tym pobawić trzeba, żeby to się robiło takie. No i macie tak naprawdę gotowe piekło niebo. O, patrzcie, jakie oczka. Me, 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 me.